Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. W trójkącie równoramiennym A B C dane są A C, B C równe siedem oraz A B równe dwanaście. Wysokość opuszczona z wierzchołka C jest równa. E, czyli co? Najpierw sobie narysujmy jakiś trójkąt równoramienny. Powiedzmy jakiś tam taki. Niech tutaj będzie mm, A, tu będzie B, tu będzie C. Jest powiedziane, że A C równa się B C równa się siedem, czyli tu mam siedem i tutaj mam siedem i mamy powiedziane, że A B, czyli podstawa, ma długość dwanaście. Co prawda no, skala nie jest zachowana, ale rysunek jest tylko pomocniczy. No i pytanie, ile wynosi wysokość opuszczona z wierzchołka C, czyli chodzi o tę wysokość. Tutaj zaznaczamy kąt prosty, no i oznaczmy ją jako H. No jak tę wysokość policzyć? Policzymy ją z Pitagorasa. Trzeba wierzyć, że, trzeba wiedzieć, że mm, wysokość w trójkącie równoramiennym dzieli podstawę na dwie równe części. Czyli jeśli cała podstawa to jest dwanaście jednostek, to taka jedna połówka to będzie sześć. Czyli tutaj mam sześć i tutaj mam sześć. Zatem z Pitagorasa już mogę sobie wysokość policzyć w następujący sposób. Piszemy sobie h kwadrat plus sześć do kwadratu daje nam siedem do kwadratu, czyli h kwadrat plus trzydzieści sześć daje nam czterdzieści dziewięć. trzydzieści sześć przerzucam na prawą stronę, czyli mam, że h kwadrat to jest czterdzieści dziewięć, odjąć trzydzieści sześć. Ile to będzie? To będzie trzynaście. trzynaście. Nasze h kwadrat jest równe trzynaście, zatem h to jest pierwiastek z trzynastu i to jest odpowiedź. Poszukajmy takowej. Tutaj odpowiedź A.